Siema, tutaj Slawnyy. Ogólnie mam dla was tutaj filmik e, o tytule Co sądzą ludzie, z, liderzy gildii o naszym community, o serwerach BlazingPacka i o innych rzeczach. No, ode mnie też jest tam parę słów. Życzę miłego oglądania, zostawcie lajka i suba. Elo. Dobra, siema, tutaj Slawnyy, jest ze mną liderówka z gildii Kret.
Elo, elo.
Siema.
No to co chłopaki sądzicie o serwerach?
No tutaj niech kolega zacznie może. Zacząć?
No to może zacznijmy od arivi kropka p l. Była kiedyś taka nieprzyjemna sytuacja z nimi. Bartos na pewno nam zapadł w pamięć. Więc tak, wygraliśmy trzy tysiące złotych na, podkreślam jeszcze raz, arivi kropka p l. No i niestety nigdy tych pieniędzy nie zobaczyliśmy. Wszystko poszło na cele charytatywne.
Niby.
Oczywiście niby.
Na cele charytatywne, kurwa, tata. Był dowód, kurwa, wpłaty jakiś skurwysyn pierdolony Bartos wziął na imprezę, poszedł skurwysyn przed startem, wyjebał nas nasze całe siano i tyle, no i siana nie widzieliśmy już za Rivi.
Tak, Bartos sobie chodzi w piątki na imprezy, Kopara wypierdala sobie pluginy sam sobie. To jest najśmieszniejsze, że technik serwera wypierdala sobie pluginy, żeby później przełożyć starty edycji. Ale to już jakieś stare, stare rzeczy.
A no mów, mów, mów.
Dobra, idę. A nie, no to jasne, proszę, kontynuuj.
To co sądzicie o ogólnie naszej paczce, co teraz jest? Prowadzona przez Fansa i resztę X-Lite'a?
<laughs> Kurwa, no co tu sądzić, no. Paczka nic nie zmieniła, to kurwa launcher, na który czekaliśmy kurwa z pięć lat, tak myślę, się o, słuchy o tym launcherze głosiły, chodziły znaczy. No to kurwa wprowadzili ten launcher w końcu po pięciu latach, kurwa nic to nie zmienia, cheaterów jest tyle samo, co było, tragicznie się gra, kurwa starty mogliby wyjebać, mogłoby się zaczynać kurwa ogólnie serwer od gildii po prostu zakładania, bo krety tutaj mają kurwa zajebisty sens, jeden na dziesięć może się wkopiesz. Co jeszcze? No kurwa, no launcher to po prostu skok na kasę jebany, same pelerynki kurwa do kupienia i tyle, no. Tyle, tyle co zmienił launcher po prostu.
Dokładnie.
Siema, tutaj Slawnyy, jest ze mną założyciel Gildii Gote.
Dzień dobry.
Ogólnie co sądzisz o naszym community?
Co sądzę o community? No jest w tendencji spadkowej, to na pewno. I no, zaczyna się powoli raczej no, lecieć ku upadkowi.
A co sądzisz o administracji serwerów?
Co sądzę? No to już zależy od y, serwerów różnych. Jak na przykład myślę, że nie wiem, na, na Waterku jest taka ok administracja pod względem tam orga- organizacyjnym, to na przykład na, na Rivi to leży, na, na Enchancie administracja też leży, no jest na, na bardzo niskim poziomie administracja serwerów.
A co sądzisz o naszej pla- paczce kochanej?
Sądzę, no mogliby się bardziej postarać. <laughs> Tak krótko i na temat.
Siema, tutaj Slawnyy, jest ze mną TikToker z Gildii Peak.
Hej, tu Rary. W naszym community chciałbym zmienić podejście graczy. Wiadomo, że nie jestem w stanie wpłynąć na nich, jednak edycje za, za szybko się kończą przez podejście, jakie mają gracze i edycje kończą się przeważnie po niedzieli. Chciałbym, aby gracze potrafili zagrać dłużej niż trzy dni. Jednak jest to też spowodowane winą serwerów, które nie zmieniają się w jakiś znaczący sposób i mniej więcej wszystko jest takie same na każdym z serwerów. Wszystko.
No i co? Generalnie sytuacja w community nie jest za miła. Jeśli chodzi o administrację, większość serwerów w skrócie, administracja albo ma chuja po prostu w dupie wbitego, mam jakiegoś wbitego. Właściciele to tylko chyba chcą ruchać pod sianko. Jak ktoś im tłumaczy, to zawsze wiedzą lepiej, mimo tego, że ktoś gra w tą grę więcej od nich, to i tak ludzie wiedzą lepiej. A jeśli chodzi o samą, samego BlazingPacka, no to co? Idzie się prosić, też pogadać z kimś z BlazingPacka, z niektórymi osobami ktoś też dogadać się, poprosić, to też po prostu w to wbijają chuja i no mają wyjebane w skrócie, no. Mimo tego, że coś się mówi, tłumaczy, w parę osób, paręnaście wie się lepiej, no to nie wytłumaczysz im, no. Więc lekki przyps. No i co? Troszkę będą umierały, serwery dalej umierają. I tak to wygląda.
Siema, tutaj Slawnyy, jest ze mną lider gildii Ekipa.
Elo. E, Dobra, generalnie cała ta paczka, która aktualnie jest i wszystkie serwery, które znajdują się na paczce, mają totalnie wyjebane. E, większość serwerów to jest po prostu jedno i to samo, opierające się po prostu na waterach. A administracja ma wszystko wyjebane.
Siema, tutaj Slawnyy, jest ze mną lider T P S-ów Machonek.
Siema. No to odnośnie BlazingPacka, to chyba najbardziej spierdoleni są gracze, a bo po powrocie teraz po reaktywacji zauważyłem, że jak się za każdym razem wypierdolę, to zaraz mi ktoś tyra matkę. No jakby ludzie się zachowują, jakby mieli po trzynaście lat i turbo przeżywają tą gierkę. A serwery trwają też kurwa trzy dni. W poniedziałek już jest po osiemset osób. No i chujowo się tak gra, nie? No i w sumie chyba tyle ode mnie, jakby większość, na, na resztę rzeczy nie mamy wpływu.
Siema, tutaj Slawnyy, jest ze mną lider gildii N M L.
Dzień dobry, z tej strony Krajmor. Kilka słów ode mnie na temat BlazingPacka, co się dzieje.
I też troszkę o serwerach, o ludziach. Zacznijmy od serwerów. Szanowne Państwo, polityka serwerów, jak wiemy, no totalne gówno, ograniczają nas jak się da tylko. Limit bloków nie do pomyślenia, sześćdziesiąt purtek, sześćdziesiąt tabliczek, no weź to zbuduj kuboid, człowieku, nie da się nic zbudować, a potem się dziwią, że jest T N T włączony, nikt się nie bije na te kuboidy. Nie da się zbudować kuboida, to się nikt nie bije na T N T. Taka jest właśnie sprawa. Poza tym nic się nie dzieje na tych serwerach, jakiś event, gówno, dwa dni, ludzie pobiegają po mapce, nic się nie dzieje. G na G z nikim nie pójdziesz, każda gildia ma pięćdziesiąt sojuszy, na serwerze nikt się ze sobą nie przebija, wszyscy szukają tylko bijatyki, żeby się na trzeciego wklepać. No i takie, takie są fakty. No i najważniejszy problem, szanowne państwo, tak, czyli launcher. No, na odpierdolcu ciężko znaleźć kogoś, w sensie <laughs> kogoś, to nie jest odjebany, tak? No i co? No kurwa, tyle ode mnie, dziękuję za uwagę.
Siema, tutaj Slawnyy jest ze mną lider Mustów Galaktyczny.
Witam wszystkich.
E, chcemy ogólnie powiedzieć o tym, co nam się nie podoba na naszym BlazingPacku. Na przykład jedna rzecz, że za mało administracji w BlazingPacku, jest tylko jeden fans, który odpisuje tysiące osób. osób. E, no. To jest
Ogólnie mała administracja jest na BlazingPacku, jeżeli chodzi o pomoc, bo jedyna osoba medialna, która no, jakby promuje tego BlazingPacka i stara się odpisać graczom, no to jest fans, ale jakby nie patrząc, fans nie ma zawsze czasu i przydałaby się większa administracja na BlazingPacku, nie? Yy, Wracając do serwerów, to serwery też lagi mają, też nie, nie spełniają wszystkich wymagań, na przykład, które ogłoszą przed serwerem. To chciałem jeszcze powiedzieć. Na przykład edycja Enchanta, co była, na przykład moim zdaniem za dużo eventów było najebanych na serwerze, bo była tam Ukishima, wszystko było git i pod koniec edycji, gdzie grało chyba pięćset graczy, otworzyli Nether, z tego co kojarzę. No chyba Nether był otwarty. No i co, no kurwa godzinka, otwarcie Netheru i po godzince nikogo nie było, nie? Więc też moim zdaniem tych eventów jest trochę du- za dużo. Administracja na serwerach. Administracja na serwerach, jakby nie patrząc, to ma po prostu wyjebane w graczy. Chodzi mi to o tą wyższą, bo ta niższa to jest po prostu, żeby mówić, zapytać się, o co chodzi i dobra, z tym na przykład do wyższej administracji, później czekasz dwie godziny, trzy i mówisz pierdolisz, wychodzisz tam, nie? Więc administracja też powinna wyższa jakby siedzieć na tych kanałach, pomagać graczom.
Siema, tutaj Slawnyy, jest ze mną lider Gildii Wege, Ucieczka.
Siema, siema. Ją... Aha, dobra. No to ogólnie reklamy serwerów są zjebane, edycje nie są w ogóle reklamowane, że tydzień wcześniej, no pięć dni przed edycją dopiero się dowiaduję, że jest edycja. Lagi na serwerach typu Arivi Water, no jedna edycja jest zajebista, że się dobrze gra, a na drugiej edycji masz, wiesz, lagi, nie da się grać. Czy też serwery na tych, w sensie na administrację tych serwerów jest turbo też zjeby. Jak typ się wypierdala, a tu potem, w sensie typ się wypierdalasz na lagu, a kurwa admin ci mówi, że oni nie mają powtórek, albo nagle czegoś nie, nie dają backupa. Chuj wie, o co chodzi na tych serwerach. Ogólnie kurwa lagi są i nic. Ta sama klepa jest od kurwa, od listopada gram na B P i dwa razy na Rivi były diaksowe seta, a tak to cały czas ta sama klepa. Tu się nic nie zmienia. To stoi w miejscu. Wszystkie te same limity, jeden serwer P V P, no nic tu się nie zmienia, stary, to jest ciągle to samo, to jest monotonia. No i w sumie tyle mam do powiedzenia. <clears throat> No fansi już nie będę wspominać.
Dobra. Siema, tutaj Slawnyy. Ogólnie ode mnie parę słów. E, fajnie by było, jakby każdy oznaczał tutaj fansa, żeby to zobaczył ten filmik, bo to jest... Nie jest, że wyzywamy BlazingPacka, tylko chcemy, żeby po prostu poprawiło się to, żeby wróciły te czasy, co kiedyś wróciły. No oczywiście nie wrócą te same, ale żeby po prostu coś szło dalej, a nie się stało w miejscu. Ode mnie parę słów o serwerach. E, na przykład, żeby e, helperzy nie mówili czegoś, co nie jest prawdą i mówili, że oni mają zawsze rację i cię banują albo kikają z TeamSpeaka. E, kolejna rzecz, żeby edycje myślały to, co robią, że na przykład są lagi i oni będą mówić, że nie ma lagów, gdzie każdy im przynosi e, filmy, jak chłop dostaje lagi, jak sektor e, ś- po prostu problemy ma i takie różne rzeczy. No ogólnie jak ode mnie, no ja nie będę dużo gadał, bo inni liderzy się wygadali już wystarczająco. Niektórzy liderzy nie chcieli nic mówić, bo powiedzieli, że nie ma sensu gadać i tak to się nie naprawi, a ja próbuję zobaczyć, czy coś się zrobi w tą stronę lepszą. E, Szkoda, że z nami Inwicjusza już nie ma, niestety, no ale nic nie zrobimy, Inwicjusz już nie wróci. E, dlatego, no, to tyle ode mnie.